Witam serdecznie. Pozycję tę analizował Grygoriew i on tu wymyślił, że trzeba pionka bronić w następnym. Skoczek G sześć, zobaczcie, sprawdźcie sobie, że skoczek nie dogania, bo pion mu ucieka. Trzeba dostać szaszka. Potrzebny jest jeden szaszek, żeby skoczek przyspieszył. Napadamy na pionka, pion musi iść. Szaszek. Król nie może iść na D trzy, proszę sprawdzić, musi iść przez C dwa. Bo tam była ta słynna bariera, bo tutaj skoczek jak da szacha, to kontroluje te pola. Więc tutaj jest ta bariera, poszedł przez D jeden, łapiemy, gonimy. Tu nie wchodzimy konisiem do rogu, bo przegramy, tylko bronimy go, bo <laughs> jak wejdziemy konisiem do rogu, to jeszcze nie zdążymy. Prawda, jakie to piękne? Dziękuję.